Dobra, cześć. To jest challenge Jelly Belly Beansów, czy jak to tam?
Bean Puzzle.
No, jakoś tak. Jesteśmy ekipa FiRo. Niestety odcinek z moją siostrą się nie udał, bo od razu zaczęła to wypluwać, więc zaprosiliśmy Tymka. Dobra.
Jest zasada 10 sekund, trzeba rzuć.
Jak nie chce się bardzo jakiegoś smaku stąd, to można sobie wziąć dowolny z Harry Pottera. Dorzuciliśmy tutaj do mydło jedne żygi, jedno tutti frutti. Jeden bean.
No i tak jest tutaj. Dobra.
Tutaj można trafić, są różne smaki.
I są okropne.
Są na przykład jest połączenie tutti frutti stinky socks, czyli śmierdzące skarpety.
Śmierdzące skarpety.
No i takie różne są właśnie. Dobra, to mogę ja.
Dobra, no to kto pierwszy? Kamień, papier, nożyce. Czy ty chcesz pierwszy?
Dobra. Dobra, dawaj. A dobra. Trawa albo limonka.
Trawa smakuje jak trawa. Trawa smakuje.
Trawa.
Trawa.
Ale okej.
Kokos albo pieluchy.
Albo mydło.
Nie, mydło jest bardziej...
Dorzuciliśmy mydło.
Ale mydło jest...
A no tak, mydło jest tutaj. A co my tutaj dorzuciliśmy?
Pieluchy. Smakuje jak mokre chusteczki.
<laughs> Dobra. Tutti frutti albo śmierdząca skarpeta.
No smakuje jak mokre chusteczki.
Śmierdząca skarpeta.
O Jezu. No też możesz się napić.
Nie. Dawaj. Limonka albo trawa.
Trawa lub limonka, no to easy. Mam jeszcze te limonka. Ja mam jeszcze pieluchy wtedy.
Żygi albo...
Pysznika.
Będą żygi. No bo gryzę poprzednie.
<laughs> No, jak u mnie. Ile żyków było? 5 czy 4?
Trzy miałem.
A, 3. Kurde, limon...
Raz.
Żygi? Czy...
Brzoskwinia!
No,
Yeah!
kurde, połączenie limonki i pieluchy smakuje jak żygi.
Jest! O!
Nie przerwę.
Dostaliśmy ekwipunek na żygi. Musieliśmy żygać.
Jak będę pluł, to na to raczej.
Dawaj.
Jak mi się wylosuje czekoladowy pudding, to nie zjem tego.
Nie zjesz czemu?
Nie, mięso nie zjem.
Żygi albo brzoskwinia. No to teraz będą żygi.
To będą żygi.
No zostały trzy, cztery zostały, w tym jedno to 100% żygi. Żygi?
Mhm.
<laughs> Już tam wodę.
5, 6, 7, 8, 9, 5.
Jest. Dobra, teraz ja pamiętaj, że możesz wziąć to.
O Jezu!
O Jezu. Dziecięce pieluchy albo kokos.
Daj pastę. Pasta. No i co?
Nie wiem.
No to jak mokre chusteczki?
No, chyba tak. Chyba pielucha.
O fuj. To weźcie, dajcie nowe.
<laughs> Właśnie.
Nie.
Możesz to sobie wziąć.
Ale tego nie zjem. Na pewno.
Możesz to wziąć.
No to biorę to.
No to jest... No to jest.
Wiśnia.
No.
Dobra.
Gil albo gruszka. A, idziemy. Uj, gil!
Dzięki.
O Jezu! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
To masz. Jesz to czy?
O Jezu. Oj.
Napij się.
Dam radę. Jest pompa.
No dobra.
Limonka albo trawa. Będzie limonka, bo na razie jedna odpadła. Limonka.
Druga moja już.
Uch, cieszę. Tutti frutti albo śmierdząca skarpeta. Lubię tutti frutti.
Druga skarpeta?
Mhm.
Druga skarpeta.
Dobra, dawaj. Wszystkie tutti frutti. Tylko jedna. Może to jest jeszcze jedno, bo dołożysz Harry Pottera tutti frutti. Tak, tutti frutti albo śmierdząca skarpeta. Tutti frutti jest bardzo dobre.
Skarpeta.
Mydło wezmę, żeby było fair.
6, 7, 8, 9, 10. Się otwiera?
<laughs> Ja biorę mydło.
Co on miał? Co on miał?
Śmierdzącą skarpetę.
Wolę mieć chyba zwykłe chusteczki. Tak wiecie? Macie zwykłe chustki?
<laughs> Ekipa!
No ja, tak to wali.
Dobra, to ja biorę mydło.
Jak to wali. <laughs> Jak smakuje?
Mydłem. Mydła nigdy nie jadłeś.
Dobra. Teraz ty.
Wygrzebię sobie skarpety.
Niech nikt nie zgnieje.
Ja nie, biorę mydło. Kokos chyba biorę.
Kokos albo pielucha. Będzie pielucha.
Ojej, no smakuje jak mydło.
Co?
No smakuje jak mydło.
No właśnie tak dziwnie smakuje. No i to to jest dziecięca pielucha.
Mam chusteczki. Normalnie. Już równie dobrze możesz to zjeść.
Dobra, dawaj. Teraz ty.
Ta chusteczka w połączeniu z tym mydłem nie jest najgorsza. No nie, znowu!
Dawaj, bierz.
Bo co? Wezmę sobie watermelona. A nie, to jest zielone jabłuszko chyba.
Mhm. Dobra. Trafiło mi się żygi albo brzoskwinia. Dajemy żygi. To była brzoskwinia? Tak, brzoskwinia jest!
No nie wierzę.
Jest! I ci się wylosuje. Tutti frutti albo świecąca skarpeta.
Zastanawiam się, czy wziąć robaka przez skarpetę.
<laughs> Dawaj robaka.
Robaka wypluję od razu. Jak się trafi tutti frutti, to może będzie.
<laughs> No w sumie racja.
Najpierw przeżuję tę chustkę. Okej.
Dawaj.
Tutti frutti!
O kurczę, fuksiarz. Niech to.
Ale dobra.
No, pyszny jest. Uuu, popcorn albo zgniłe jajo. Daję to.
<laughs> Dawaj. Tak dzisiaj popcorn jest niedobry. Weź sobie pastę. I chustkę.
No. Fuj, zgniłe jajo. Fuj.
Puchnij.
<laughs> Pastą mi jedzie, więc...
O Jezu.
Dobra, połknąłem.
Napij się.
O Jezu. O Jezu.
Limonka, spoko.
Trawa lub limonka. Czy będę miał trzecią limonkę?
Nie.
Tym razem trawa. Smakuje jak liście albo kończyny.
Ale ja sobie wezmę tego watermelona.
Easy. Chyba wolę mydło.
<laughs> Gil albo gruszka.
Albo mydło. Kurde, trawa smakuje bardziej mydłem niż to mydło.
Tutaj masz te grzybki, kiełbaskę, robaka.
A jesz.
A co tu wziąłeś? A, ten.
Zaraz nam robaki będą lecieć.
Masz. Dajemy.
Ale ja już pasę do tego.
No, ale najpierw pastę rozgryzę.
Czy jagódka? Jak się trafi? Jajko?
Mhm.
Fuj. Fuj.
O Jezu. Połknąłem. O Jezu. Dawaj. Ja wyjem te wszystkie zgniłe jaja i to będę mieć popcorn żarł.
Dajesz.
<laughs> Przykra prawda.
Nie? Trawa lub limonka? Tym razem jest znowu trawa.
<laughs> Znowu. I teraz dziecięca pielucha albo kokos.
Pielucha albo kokos.
Dawno kokosa nie było.
A w ogóle był?
Kokos.
Farciarz. No, ja miałem tutti frutti.
Trawa albo limonka.
Farciarz.
Jestem farciarzem i będzie pewnie trawa.
Limonka.
Trawa.
Nie.
No dobra. Tutti frutti albo skarpeta.
Wezmę sobie na wszelki wypadek, jak będzie skarpeta. No już raz miałem tutti frutti.
<laughs> I drugi raz nie będzie.
Więc 100% nie będzie. Tutti frutti!
No Jezu.
Weź sobie na wszelki wypadek też tego chciałbym. A tutti frutti.
Psia karma albo...
Czekoladowy pudding.
Puddingu nie będzie.
Psia karma śmierdzi jak mięso.
No. No i zgadnijcie co?
Psia karma. Pudding.
Czekoladowy pudding!
Ale chociaż. Ale tutti frutti dobre. No, czekaj.
Jeszcze raz.
Psia karma albo tu, albo czekoladowy pudding.
Mówiłem, że psie karmy nie jem. Wolę mydło. Te żygi bardziej smakują jak mydło.
A tak jakby żadnej gruszki nie było jeszcze.
Dobre mydło.
No dobre.
Słodkie.
No czekoladowy pudding albo psia karma.
No.
Takie candy floss, wezmę to. Candy floss.
Jest mega słodkie takie. Niedobre.
Więc smakuje jak cukier posypany grzybami.
Serio?
Next.
Okay.
Juicy Pear albo Gil. Gil jest niedobry. Ale nie było jeszcze żadnej, a były chyba 3 gluty.
Wiem. Lód.
<laughs>
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Nie, dalej jedzie. <laughs> O Jezu.
Jak dobrze, że mam zatkany nos.
<laughs> Dobra, teraz ja.
Fuj.
Żygi albo brzoskwinia.
Brzoskwinia.
Oczywiście, że będą żygi. Teraz no bo były ze 4. Dobra. Bierzemy, jedziemy z tymi żygami.
To chyba najgorsze. 6, 7, 8, 9, 10. Możesz pluć. Zjadłeś?
Tak, ja połykam.
No to chyba będzie brzoskwinia. Oby.
A już jest.
O, już śmierdzi.
<laughs> Co to jest?
Waliło z samego wierzchu. Powąchaj.
No.
Jagódka! <laughs> Orzesz ty.
I tak oto się Tymek wywinął od zjedzenia żygów. <laughs>
O Jezu, mam jeszcze ten smak żygów, tak ledwo co rozgryzłem.
Śmierdząca skarpeta.
Serio?
Uj. No to bardzo śmierdząca.
Ja mam cały czas ten smak żygów. Jak to ja, o Jezu!
Dawaj.
Nie, czekaj. Ja mam cały czas te żygi.
O Boże! Ależ... O, moje usta.
A jeszcze jedno, żeby jedna limonka albo trawa.
Limonka.
Fuksisz trzy limonki. Ja nie miałem żadnej.
<laughs> Ostatnia została. Pewnie będzie trawa. Popcorn albo jajko.
Zgniłe.
Mhm. Weź sobie pastę oddzielnie, bo może się trafić jednak jagódka. Mi się trafiła. I co?
Popcorn.
No, i tak jest niedobry.
Spoko.
No nie lubię. No to biorę tego candy flossa. To ma pójść, kurde, won do śmieci.
<laughs> No właśnie.
To jest mega słodkie.
No i takie dziwne. Takie żygi z cukrem.
Nie. Bardziej słodkie. Dajesz.
No, takie w miarę jakiś kurz.
Bo teraz wszystko swoje zostało. Tutti frutti lub skarpeta. Ja mam już dwa tutti frutti.
No. Jedno było z Harry Pottera w dodatku.
Teraz będzie tutti frutti.
Aha.
Skarpeta.
No.
Tutti frutti?
Skarpeta.
No.
O Jezu. Dawaj. Tu jest.
Trawa. Już tutaj widać po tym.
Ostatnia. Będzie trawa.
No. Ewidentnie. Z samego wierzchu czuć. Limonka jest słodsza. Tutti frutti. Albo skarpeta. Teraz będzie tutti frutti już.
Tak?
Już powinno być.
Mhm.
Tutti frutti?
Mhm, jest.
No, widzisz, mówiłem.
Tutti frutti. A wąchnij to.
To jest w ogóle ten earwax. Ja go biorę.
Mhm.
No, dobra.
To co to jest? To muszą być grzybki.
Nie, nie, nie.
Co to jest? Co to?
Jest smaczne, ale to jest wosk z uszu.
Ja nie mogę!
Ten earwax to jest wosk z uszu. A on jest smaczny.
Zjadł, ale do kamery, do kamery mów.
On jest smaczny.
Dobra. I teraz będzie skarpeta.
No bo patrz, ear wax, nie?
Mhm.
Kolejna śmierdząca skarpeta.
Aha. Kończymy to, bo ja się chyba pożygam. O, mój brzuch. Ja nie dam rady.
Dasz? Trzeba zakończyć. To weź pastę, ja biorę pastę.
Dawaj, kurde, wszystkie fasolki zjedz naraz. <laughs> Wszystkie.
Nie. Jakby się przefiltrowała, no.
Pasta.
Pasta, pasta.
No miałem jagódkę. Dobra. To kończymy?
Tak.
Dobra.
Cześć.
Cześć.
Dziękujemy.
No.